Wyobraź sobie plac budowy, na którym liczy się każda minuta i każdy ruch. W takim środowisku potrzebujesz maszyny, na której możesz polegać w 100%. Właśnie taka jest Liebherr L550 ładowarka kołowa, która została zaprojektowana, aby sprostać nawet najtrudniejszym wyzwaniom. Dzięki zaawansowanej technologii, ta maszyna nie tylko wykonuje swoją pracę z precyzją, ale również oszczędza paliwo, co oznacza niższe koszty operacyjne. Jej solidna konstrukcja i intuicyjne sterowanie sprawiają, że praca staje się łatwiejsza i bardziej komfortowa, co z pewnością doceni każdy operator. To sprzęt, który daje pewność, że nawet najcięższe zadania zostaną wykonane na czas i z najwyższą jakością. Jeśli szukasz ładowarki, która nie zawiedzie Cię w trudnych warunkach, Liebherr L550 jest właśnie dla Ciebie. A co najlepsze, możesz ją mieć. Sprawdź ofertę na msmaszyny.pl lub znajdź ją na OLX i przekonaj się, jak ta maszyna może odmienić Twoją pracę. To inwestycja, która szybko się zwróci, przynosząc wymierne korzyści na każdym placu budowy.